Siema, zapraszam na kolejny test Bolero o smaku coli I powiem wam tak, ja codziennie wypijam co najmniej 3 litry coli, więc jeżeli to nie będzie smaczne to ja nie wiem Halo, dzień dobry, sobota godzina 13 Ważenie No i gotowe. Pewnie pojedzie zmontować film. 71 Nieźle. Dobra, mamy naszą kolę z bolero. Powiem Wam, że smakuje jak kola bez cukru. Kola bez cukru nie jest smaczna. Mocno kwaśna. Nie jest dobry. 3 na 10. Nie polecam. Siema. Dzisiaj spróbuję jackfruta. W zalewie takiej słodkiej. Nigdy nie jadłem jackfruta. Nawet szczerze mówiąc nie wiem co to jest. Za bardzo na jakiś owoc. I ma tak. 122 kalorie w 100 gramach. Taka puszka ma 230 g I 30 gramów węglowodanów w 100 gramach. Więc całkiem sporo. Ale dobra, zobaczymy. Słuchajcie, wygląda to jak ananas w syropie. Syrop. Syrop mega słodki. Zobaczymy jackfruita. Dobra, słuchajcie, wziąłem ten kawałek, żułem go chyba przez dwie minuty. Nie wiem, czy wam to pokazywać, ale to wyplułem. Nie, nie chodzi o smak, bo smak jest na początku, to czujecie jakby taką, nie wiem, dynię i bardzo słodką dynię w takiej zalewy, zalewie cukrowej, co jest całkiem przyjemne. Ale on ma taką konsystencję jakby włóknistą. I żułem, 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 próbowałem to połknąć, ale no nie przechodziło mi to przez gardło. Nie wiem, dobra, pokażę wam. Wyplułem to, nie? Wiem, że nie jest apetyczne, sorry. Yy, wydaje mi się, że jak to pokroję w jakieś malutkie kawałeczki i na przykład dodam do Kończaka, to będzie dobre, ale tak całego owoca, żeby wziąć i zjeść, to nie byłem w stanie. Nie wiem, no, ja nie polecam, to szkoda kasy. Nie kupujcie. naprawdę zajebista. If I know it's time to make a change and I can take the pain you yeah. I'm gonna go down swinging go deep within. I get lost to the feeling I just need a way I'm gonna find my meaning I can make a change I wanna play the Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, likely. I be taking shots, yeah. Cold-blooded icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running sh right see. I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a name. I just wanna be famous. But I don't want that cheap fame, no, I'm not that vain. I just wanna be greatness. I just wanna be great I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And know I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent and it's only a percent i'm gonna take shots if i miss off forget it i'll take a fat loss just to learn all that's in it i'm taking snapshots learning how to fall and get it i'm getting back up always stand tall don't sweat it i never back up i don't miss a thing Don't regret it i'm always learning you could call me academic i'm always working never been apathetic That energy is like a poison Needs a man a septic <laughs>